Czy opłaca się kupić Black Be Black Gogo Bundle Beat the Monster? Bo nie wiem, czy wiecie, ale sto golda kosztuje pięć dolarów.
A
A żeby kupić Black Gogo bez płacenia pieniędzy, trzeba mieć dwieście golda. To oznacza, że jego, normaln, że jego normalna wartość, kupując tylko golda, wynosi dziesięć dolarów. Więc czy opłaca się kupić, wydać dziesięć dolarów lub poczekać, aż dostanie się dwieście golda? Jednak, jednak bardziej się opłaca kupić, kupić ten pack, bo kosztuje tylko pięć dolarów. Jeśli chcecie wydać money i szybciej go kupić, polecam wam bardziej kupić to, bo, bo, bo jest pięćdziesiąt procent off discount.
I build a
To znaczy, że jest pięćdziesiąt procent tańszy, więc, więc czy się opłaca kupić Black Gogo Pack za pięć dolarów?
Who wants a cat?
Tak, opłaca się! Jeżeli chcecie więcej filmików jak ten, zasub- zalajkujcie i zasubskrybujcie po więcej takich ciekawostek.